Jak się negocjuje, to wszyscy zawsze myślą o tej cenie, prawda? No choćby przetargi. Jak są przetargi, to jak jest przetarg ogłoszony, to zazwyczaj tam 90% decyduje cena. To jak w biznesie jest z tą ceną? Ludzie kupują tylko pod wpływem właśnie tego, że ktoś nam obniży i cena jest niższa, czy jednak szukają tej wartości, jakości, która no, powoduje, że cena jest wyższa, dlatego że no, po prostu jest lepszy produkt czy lepsza usługa?
Dotknęliśmy bardzo ciekawego tematu w chwili obecnej, czyli tak zwanego negocjacyjnego wartościowania. Tak, większość osób uważa i w profesjonalnych negocjacjach jest takie dziwne słowo, nazywa się lejkowaniem do ceny, czyli takiego sprowadzaniem do ceny. Ale prawda jest taka, że ludzie kupują rzeczy z tysiąca innych powodów i bardzo, bardzo często cena jest tylko i wyłącznie efektem tych wszystkich innych czynników, które mają na nich wpływ. I oczywiście możemy używać banalnych przykładów typu dlaczego ktoś kupuje samochód za 2 miliony złotych, kiedy ja śmiem podejrzewać, że gdyby dobrze poszukał na rynku, za milion kupiłby równie dobry, równie szybki, równie komfortowy. Możemy się śmiać, że kupił za kolejny milion, kupił znaczek na masce. Ale dlaczego ktoś jest gotowy zapłacić milion złotych więcej za taki sam samochód?
No właśnie, dlaczego?
Dlatego, że być może chce się w tym samochodzie pokazać, być może, że chce zaspokoić swoje ego, być może chce pokazać, że może. Są różne powody.
Albo marzył na przykład o takim samochodzie od wielu lat, tak?
Albo marzył o takim samochodzie. Więc absolutnie cena jest najczęściej wynikiem, skutkiem innych czynników, które oni decydują. I prawda jest taka, że bardzo często jest popełniany błąd, że rozmowy w biznesie negocjacyjne sprowadzane są do ceny, a to nie jest prawda. Ludzie podejmują decyzje na podstawie w większości przypadków kompletnie innych kryteriów.